Tuż po majówce, czyli od czwartego maja, do działalności w reżimie sanitarnym powrócą galerie handlowe, sklepy budowlane, sklepy meblowe, czyli handel detaliczny.
Na taką informację czekaliśmy od dawna. Trzecia fala w końcu odpuszcza, a to oznacza luzowanie obostrzeń. Nareszcie także w naszym regionie będzie można wybrać się do fryzjera i kosmetyczki. Już od pierwszego maja będzie można ponownie korzystać z zamkniętych obiektów sportowych oraz powrócić do wielu aktywności na świeżym powietrzu. Od czwartego maja do szkół powrócą dzieci z klas jeden trzy szkół podstawowych. Na piętnastego maja zaplanowany jest powrót w systemie hybrydowym do szkół dzieci z klas cztery osiem oraz klas jeden cztery szkół ponadgimnazjalnych.
Wracają rzeczywiście na boisko, wracają tutaj na nasz teren, a teraz będziemy je mieć w klasach. Ogromnie się z tego cieszę, a zwłaszcza z perspektywy tej po piętnastym, że wracają dzieci, których tak naprawdę widzieliśmy tylko sporadycznie po takich zajęciach dodatkowych, a widzieliśmy je tylko we wrześniu. Także jest to ogromna radość. Nauczyciele jakby odmłodnieli. Nie wiem, skąd mają tyle siły, ale rzeczywiście myślę, że sama świadomość tego, że nie będą patrzeć na awatary na komputerach i że będą mogły z dziećmi po prostu porozmawiać, po prostu wyjaśnić wszystkie problemy, jest dla nich taką dużą nadzieją na to, że pomalutku, małymi krokami wrócimy do szkolnej normalności.
czwartego maja otwarte zostaną galerie sztuki oraz muzea.
Od razu można będzie zobaczyć wystawę w naszej siedzibie na ulicy Powstańców Śląskich. To jest wystawa dotycząca historii Zabrza. Mówimy tutaj o jednej z dzielnic, która właściwie trochę przestała już istnieć. Na naszej stronie można zobaczyć taki wirtualny spacer z tej wystawy, ale nic nie zastąpi zobaczenia na żywo. Już za tydzień jak najbardziej zapraszamy na wystawę poświęconą plebiscytowi na Górnym Śląsku. Mieliśmy ją otworzyć prawie dokładnie wtedy, kiedy odbył się plebiscyt, czyli zaplanowaliśmy osiemnastego to marca. No niestety nie udało się zrobić tego wernisażu, a w niedalekiej przyszłości, myślę, że za kolejny tydzień, czyli od dzisiaj licząc za jakieś dwa tygodnie, otworzymy wystawę, którą także planowaliśmy już wcześniej, mianowicie taka wystawa wspominkowa dotycząca Erwina Sówki.
Od piętnastego maja w ogródkach działalność będą mogły wznowić restauracje i kawiarnie. Także na świeżym powietrzu możliwe będzie organizowanie imprez okolicznościowych do dwudziestu pięciu osób. Od piętnastego maja planowana jest również rezygnacja z maseczek na świeżym powietrzu. Dalsze luzowanie obostrzeń planowane jest na koniec maja.